Po całym dniu zmagań w wykonaniu dzieci przyszedł czas na dorosłych. Za chwilę rozpoczniemy dziewiątą, czyli przedostatnią kolejkę w lidze JomaFive Senior. Dziś przyglądać będziemy się szczególnie spotkaniu Maximusgdansk.pl oraz Unpre Academy. Chociaż Maximus zapewnił sobie już w poprzedniej kolejce tytuł najlepszej drużyny sezonu Zima 2022, to za jego plecami toczy się naprawdę zacięta rywalizacja o kolejne miejsca na podium. Aktualnie drugie miejsce zajmuje zespół Unpre Academy, który w poprzedniej kolejce po bardzo zaciętym spotkaniu pokonał zespół Walenie w Basenie. Czy podopieczni Patryka Bieńkowskiego pójdą za ciosem i staną się pierwszym zespołem, który w tej edycji pokona Zielonych? O tym przekonamy się już niebawem, a w międzyczasie zapraszam na rozmowę z kapitanami obu zespołów. W naszym studiu jest już kapitan drużyny Maximusgdansk.pl Jarosław Marczewski. Cześć, Jarek.
Cześć.
Jarek, na sam początek chciałem Wam pogratulować zwycięstwa w tych rozgrywkach. O ile na początku rzeczywiście ta Wasza przewaga była dosyć wysoka, to w ostatnich meczach już te mecze były naprawdę bardziej wyrównane.
No tak, zgadza się. Myślę, że to jest też spowodowane było jakimś takim pewnym rozluźnieniem, mniejszą koncentracją może i tyle. Ale
Ale najważniejsze jest to, żeby nawet takie mecze potrafić wygrać i to Wam się udało. <laughs>
tak.
Powiedz mi, zwycięstwo w tej lidze to było Waszym głównym celem przed przystąpieniem do rozgrywek?
Nie zakładamy takiego sobie celu, po prostu uważamy to po prostu za jakieś takie spędzanie czasu, żeby się trochę poruszać.
Mhm.
Tutaj wynik sportowy, no po prostu fajnie, że wyszło. Mamy też tam już jakby zgraną ekipę od jakiegoś czasu, także to fajnie jest rzeczywiście, jak to wszystko wychodzi, ale to też nie zakładamy tutaj, że nasze główne nastawienie jest na wygranie ligi.
Okej. No właśnie, powiedziałeś o tym zgraniu zespołu, ponieważ u nas w rozgrywkach debiutujecie, ale widać, że ze sobą już troszeczkę gracie. Powiedz mi, jak długo, od ilu lat gracie już ze sobą?
Znaczy tak różnie, bo to tam się zaczynaliśmy już tam, generalnie uczestniczymy w rozgrywkach już od 11 lat.
O!
Także faktycznie to tam jakoś wychodzi i tak mówię, z tym składem obecnym myślę, że już jakieś 3 lata faktycznie gramy ze sobą.
No tak, to akurat widać rzeczywiście na boisku, jak się na was patrzy. Powiedz mi, dzisiaj czeka was spotkanie z Unpre, czyli zespołem, który już wielokrotnie pokazał, że potrafi dobrze grać w piłkę. Jakiego meczu się spodziewacie?
No, jak zawsze, zaciętego, mówię, pomimo że wyniki Mogłyby wskazywać, że łatwo wygrywaliśmy, ale te mecze zawsze jednak były pomimo wyniku, były zawsze zacięte, także takiego meczu również się teraz spodziewamy.
No właśnie, teoretycznie już jesteście mistrzem rozgrywek, macie zagwarantowane to pierwsze miejsce, ale do dzisiejszego meczu podchodzicie bardziej jak już tak bardziej na luzie, czy jednak mimo wszystko pełna koncentracja?
Nie, zawsze tak samo, także tak jak mówiłem, tutaj wynik, przychodzimy tutaj dla przyjemności, także też jest przyjemnie, kiedy się tam rzeczywiście na poważnie to też traktuje i tak będziemy do tego podchodzić do końca.
Okej. Powiedz mi, siłą waszego zespołu jest duet Janusz i Aleksander Łazarscy. Mocno liczycie na ich dobrą grę w dzisiejszym spotkaniu?
No dzisiaj akurat Alka niestety nie ma, ale no Janusz pewnie będzie jakby do końca walczył o zwycięstwo.
To kto go będzie wspierał?
No, jest tam dużo tam kolegów, którzy tam też są dobrymi asystentami, także myślę, że Janusz trochę bramek strzeli dzisiaj.
No właśnie, to zabawmy się na zakończenie w typera. Powiedz mi, ile bramek dzisiaj strzeli Janusz?
5.
Dobra, to to zweryfikujemy już za 50 minut. Moim i Państwa gościem był Jarosław Marczewski z drużyny Maximusgdansk.pl. Dzięki, Jarek.
Dziękuję.
Patryk Bieńkowski z drużyny Unpre jest już z nami. Cześć, Patryk.
Cześć.
Patryk, przed przystąpieniem do rywalizacji zapowiadałeś walkę o zwycięstwo, ale początek nie należał w waszym wykonaniu do najlepszych. Co się stało?
No standardowo, graliśmy na papierze, mieliśmy dobrych ludzi. Uważam, że jednych z indywidualnościami, jednych z najlepszych, no ale niestety nie ma zgrania, więc rozpędzamy się i teraz pod koniec trochę lepsze te wyniki były.
No właśnie, z meczu na mecz wyglądało to coraz lepiej. Co prawda szans na zwycięstwo już nie macie, natomiast drugie miejsce będzie dla was sukcesem?
Tak, ogólnie będę zadowolony z drugiego miejsca jak najbardziej.
Można powiedzieć, że w ostatnim meczu wyszarpaliście zwycięstwo drużynie Walenie w basenie. Czyli warto grać do samego końca.
No jak nawet sprawdzisz statystyki, to w sumie w każdych meczach, nawet jak był remis, to byśmy drużyną, która na sam koniec strzelała bramki, więc no nie poddajemy się i do końca gramy i to wiele razy mogliśmy jeszcze wyjść na prowadzenie w ostatnich sekundach, ale skuteczności brakowało, więc no niestety.
No właśnie, dzisiaj powiedzmy przed wami spotkanie z Maximusem, czyli drużyną, która już zapewniła sobie pierwsze miejsce w rozgrywkach. Jakiego meczu się spodziewacie?
Szczerze powiedziałem chłopakom, że żebyśmy nie przegrali większą ilością bramek niż 6, bo no niestety skład dzisiaj jest okrojony, nie mamy żadnych zmian. No tak wyszło, nie? I staramy się, żeby jak najmniej po prostu dzisiaj dostać w plecy, że tak powiem.
Ale najważniejsze, że udało się jednak ten skład zebrać i że przystąpiliście do tego spotkania. Powiedz mi, na co dzień rywalizujecie na większych boiskach, tutaj przechodzimy na boiska mniejsze. Mimo wszystko udało Ci się skompletować skład, który na papierze wygląda naprawdę bardzo, bardzo mocno. Zdradź proszę, jak przebiegała selekcja do Twojego zespołu.
Ogólnie pierw wziąłem zawodników, z którymi grałem w innej lidze, plus bramkarza, z którym, że tak powiem, cały czas ze mną, że tak powiem, dowodzi. Dobrałem Krzyśka Puto i on po prostu rzucił hasło, że jeszcze może tu zapytamy się kogoś, tam kogoś i z polecenia po prostu innych zawodników dobraliśmy resztę składu.
Ty się lepiej czujesz w roli trenera czy menadżera?
Pomidor.
<laughs> Okej, powiedz mi to na zakończenie, co Was bardziej motywuje przed przystąpieniem do tego spotkania? Przybliżenie się do drugiego miejsca w rozgrywkach, czy może pokonanie niepokonanej dotychczas drużyny?
W aktualnej sytuacji jednak walka o drugie miejsce. Bardziej.
No dobra, widzę, że już Twoi zawodnicy są gotowi, więc ja już Cię nie zatrzymuję. Moim Państwa gościem był Patryk Bieńkowski z drużyny Unpre. Dzięki, Patryk.
Dzięki.